Za chwilę zaczynamy konferencję prasową w meczu FC Świątki FC Kaszojady Renice. Zaczynamy konferencję prasową. Od lewej siedzi zawodnik Major, od prawej siedzi zawodnik Boczek.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Na początku oczywiście chcieliśmy wam przekazać wiadomość, że jutro jeden z naszych zawodników zagra w tych oto korkach. Nowe korki, prosto przyjechał z Holandii na jutrzejszy mecz. Dobra, przechodzimy do pytań. Czy będzie można gdzieś obejrzeć mecz? Nasz mecz będzie w sobotę o godzinie 12 na naszym YouTubie. Pojawi się z tego meczu skrót. Drugie pytanie. Czemu nie gracie w Brawl Stars? Nie no, to jakiś cyrk w ogóle. Trzecie. Wymieńcie swój skład wyjściowy. Nasz skład wyjściowy podamy jutro, kilka godzin przed meczem. Oczywiście do składu to trener ma tutaj odpowiada za skład. Ile lat mają wasi zawodnicy? Nasi zawodnicy no, są różnego wieku. Na przykład mamy Pita, lat 17. Mamy dużo zawodników 2-9, ale jeszcze jest jeden najmłodszy, Boczek, rocznik 15. Okej, następny. Jaka będzie taktyka na mecz ze Świątkami? Taktyka będzie, no, taka standardowa, nie? Jak zawsze. Dzisiaj zwycięstwo, dobra gra, mocny kontakt, mocno gramy. Gramy zmieniać pozycji i idzie po zwycięstwo, czyste konto. Następne. Jakich zawodników macie, jak z formą? O zawodników powiedziałem chyba, ale forma to no, w miarę dobra. Ostatni mecz pokazał, że jesteśmy w dobrej formie. Jutro to też postaram się udowodnić. Dobra. Czy macie plany występować w jakiejś amatorskiej lidze? No plany są, zawsze będą. Około 8-10 lat. Robimy tam w Renicach pełnowymiarowe boisko. Chcemy, żeby wystąpić po prostu w B-klasie, zrobić tam trybuny, kibiców, szatnie. I cel do 2050 roku to ekstraklasa, nie? Okej, następne. Jak się organizujecie w sprawie wyjazdu do Świątek? No, do Świątek mamy 8 km, około 7-8 km, pojedziemy rowerami, nie? Składakami pojedziemy, wyjedziemy 2-3 godziny przed meczem i to zwycięstwo, nie? Mam coś jeszcze? Dlaczego Real wygra Ligę Mistrzów? No może wygra, nie? Ale to nie w sprawie meczu. No dobra, na koniec to pamiętajcie, że pijemy wodę. Biorę sobie łyka. No
No to były wszystkie pytania i dziękujemy za konferencję prasową.
Dziękujemy.